Dobra, ruszyło. I co, gotowa? Cześć, witamy Was wszystkich <laughs> bardzo miło i serdecznie w takim specjalnym, dziwacznym vlogu.
Cześć!
<laughs> Tak, oczywiście razem z Mary.
Oh yeah. Cześć.
<laughs> Tak, <laughs> dzisiaj ogólnie byłam w Galerii Katowickiej i znalazłam tam pewien fajny sklepik.
Dzisiaj?
Tak, dzisiaj.
No to było dzisiaj.
Tak, dzisiaj. <laughs> Znalazłam tam pewien fajny sklepik z kuchniami świata. I właśnie było dużo rzeczy azjatyckich i szukałam ogólnie słodyczy japońskich, ale nie znalazłam. <laughs> Za to znalazłam <laughs> koreańskie chipsy. Proszę Państwa, tak, to jest to.
Boję się.
Tak, i postanowiłyśmy zaprezentować Wam ten produkt <laughs> i powiedzieć, jak on smakuje.
Ja nie miałam nic do gadania.
Tak, tak.
Tak.
Tak, to jest ogólnie takie taco chips z...
Taco chips octopus flavored, czyli o smaku ośmiornicy.
Tak. Taka ładna, słodka ośmiorniczka tu jest, tak. Tak.
Pokazałaś do obydwu obiektywów?
O właśnie, do...
Jesteśmy bardzo okamerowane, mamy dwa aparaty.
<laughs>
W który obiektyw częściej patrzysz? Ja chyba w swój.
No właśnie ja w twój chyba.
A mój się tak bardziej wysuwa na pierwszy plan.
No właśnie.
Muszę popatrzeć też do twoich widzów, żeby nie byli, <laughs> żeby się nie czuli pominięci.
No, w każdym razie tak, chcemy to spróbować, zobaczyć, co to będzie i powiedzieć wam, jak mniej więcej to wygląda.
Jak coś, to będziemy popijać.
Tak, <laughs> bo ogólnie ja nie jadam takich rzeczy za bardzo. A
Ja też jeszcze nie jadłam chipsów o smaku ośmiornicy.
zawsze byłam ciekawa, jak takie rzeczy smakują. Zwłaszcza japońskich słodyczy byłam zawsze ciekawa, no ale nie znalazłam tutaj.
Boję się. Ja w ogóle lubię takie filmy, gdzie ludzie próbują takich różnych rzeczy.
Au. Dobra. Pachnie średnio. <laughs>
O kurde. <laughs> Czekaj, pokaż, jak wygląda w środku. Do ciebie i do mnie. Do ciebie i do mnie. To są takie...
Proszę bardzo. No takie rybne.
No pachnie trochę kiepsko.
To, no tak pachnie rybą.
A nie, pojedyncze pachną lepiej.
Tak?
Mhm.
No. Tak chrupek z rybą.
Takim tranem trochę tak. Jak wąchniesz z paczki, to tak, ale tu nie. To jest kształt ośmiorniczki.
Tak.
Okay.
Chociaż
Pokażę twoim widzom i moim.
<laughs> mi przypomina trochę właśnie rybka, no.
No albo rybka. No ale to jest niby...
No ale to niby kształt ośmiornicy ma być, no.
Ale na okładce wygląda, jakby miały być bardziej takie chipsy z takimi prążkami, a to jest bardziej taki wypieczony chrupek.
No. Takie jak chrupek.
Boję się. Kiedyś kupiłam chipsy krewetkowe z moim narzeczonym i były tak straszne, że ich nie zjedliśmy do końca. Chyba ponad połowa paczki poszła do śmieci.
Dobra.
No nie chcieliśmy się męczyć. Dobra.
To znaczy 4.
Dobra. 3, 4.
4.
Okej.
Ryba.
No.
Tran. <laughs>
Smakuje trochę rybą.
Trochę.
<laughs> No dla mnie trochę. Może już jestem przyzwyczajona, nie wiem. No chrupek jak chrupek.
Wyczuwam smak tranu. Czekaj, jeszcze po jednym.
Tak, teraz zjemy całą paczkę.
Nie no, krewetkowe były gorsze.
One nie czuć aż tak, żeby one były jakieś innego w ogóle smaku.
Ja czuję.
Tylko, no nie wiem, ja czuję to tak, jakby to był po prostu chrupek, nie wiem, z bardzo delikatną wonią rybną. <laughs>
Ja czuję, jakby to był chrupek z intensywną wonią rybną.
Tak.
Jak takie paluszki rybne. No jak ryba smakuje, no. Nie wiem, jak smakują ośmiornice, czy smakują tak jak ryby.
No właśnie, bo w sumie, nie wiem, nigdy nie próbowałam ośmiornicy.
Ja też nie.
Nie wiem. No smakuje dobrze, tak momentami lekko słodkawo.
Ciekawe. W sumie. Tak jakby ten chrupek był słodki. Słodki chrupek ze smakiem ryby.
<laughs> Tak, cudownie.
O, iskierka się ruszyła.
No.
O.
<laughs> Tak robi nam tło. Tak, jeszcze przy okazji mogę się pochwalić, że dzisiaj macałam pada od PlayStation 4.
Jej! Ja też.
Tak, i pograłam trochę.
Znaczy, ja pierwszy raz go dotykałam kiedy indziej i po tym jak wróciłyśmy z kina, <laughs> byliśmy w kinie, no to stwierdziłam, że muszę koniecznie Anię zaprowadzić, żeby też go podotykała.
<laughs> Tak.
I jak twoje wrażenia?
No i ogólnie bardzo dobre. Wydaje się, że ten pad jest naprawdę wygodniejszy znacznie niż ten od PlayStation 3.
Lepszy.
Te gałki są takie bardziej, nie wiem, wygodne. Wyglądają właśnie trochę podobnie jak...
A i tak ci palec zjeżdżał do góry.
Tak, <laughs> no bo od Xboxa już mam takie przyzwyczajenie.
No nic nie dorówna, nic nie dorówna. O, temu. <laughs>
Tak. <laughs> Ale ogólnie też ma takie wklęsłe trochę te gałki. No i takie...
A do tego DualShock nie ma wklęsłych?
Nie, one są wypukłe.
Wypukłe?
Do PlayStation 3 są wypukłe.
To nawet nie strzeliłam. Za krótko grałam.
No, a do tego zrobili wklęsłe, także dobry ruch.
To dobrze.
<laughs> Tak, na plus.
Tak. Aczkolwiek nie wiemy, jak się ma sprawdzać ten gładzik. W jakich grach i w jaki sposób.
No właśnie, to
Jestem ciekawa w sumie.
no, kiedyś tam, nie wiem, słuchałam jakiejś recenzji na ten temat, to można sobie to, znaczy pewnie przez dłuższy czas nie będzie to wykorzystywane, ale niech będzie, że taki bajer.
O, jeszcze w dodatku się świeci jakoś od spodu. Taki paseczek.
No, jak różne się świecą, na inny kolor się świeci każdy gracz.
Mm.
Nie wiem, czy można podłączyć do czterech, ale były podłączone dwa. Jeden świecił na niebiesko, a drugi świecił na czerwono. Ten, który ja trzymałam, świecił na niebiesko.
O.
To dziwne. <laughs> Ty powinnaś mieć niebieski.
<laughs> Właśnie. Moje niezapominajkowe kolory. <laughs>
No właśnie. Nawet masz sweterek niebieski.
Tak. Aha.
Och. A ja mam M na koszulce, patrz, nie widać. Mam M na koszulce.
O, musisz się podnieść. <laughs> Tak, taką koszulkę powinnaś sprzedawać. Jeszcze dopisać Mary Kate.
Niestety to...
<laughs>
Tak. <laughs> Niestety to nie mój projekt.
O, no.
O, cóż.
Dobra, to będziemy kończyć ten dziwny vlog. <laughs> Myślę, że tak.
Nie no, możemy jeszcze coś powiedzieć, dopiero 7... Nie, ile nagrywamy?
Tak, ale no do 11 minut u mnie można.
Jeszcze 4.
No dobra, to jeszcze twoje wrażenia z kina.
<gasps>
Byliśmy na...
Moje?
<laughs>
Bo ja jestem bardziej pozytywna. Tak, byliśmy na Frozen.
Dobra, to nasze wrażenia, no.
To jest po polsku Kraina Lodu, właśnie zawsze zapominam polskiego tytułu.
Kraina lodu.
I cóż, tak, mamy parę minut, żeby powiedzieć, o czym opowiada historia. Więc trochę sobie inaczej wyobrażałam po trailerach. Jakoś tak, nie wiem, wyobrażałam sobie, że ta jej siostra jest bardziej negatywną postacią, bo generalnie jest o dwóch siostrach, które są księżniczkami. Właściwie potem jedna zostaje już królową, ta trochę starsza. I ta starsza siostra ma moc, nie wiem, jak ją nazwać. <laughs>
Nie wiem, tworzenia lodu, czy jakichś różnych dziwnych rzeczy z lodu.
Tak.
<laughs>
No właśnie, generalnie taką jakąś moc władania nad lodem, śniegiem i tak dalej.
Mhm.
I przez przypadek w dzieciństwie jakby ona, nie wiem, w zabawie lekko krzywdzi swoją <laughs> młodszą siostrę, ale udaje się uratować.
No. Uszkodziła ją.
No i potem jakoś musiała przez to ukrywać tą moc, czy coś w tym guście, która niestety później przez Annę, bo tak się nazywa młodsza siostra, starsza się nazywa Elza, wychodzi na jaw i zaczyna się niezamierzona wielka zima w całym królestwie, które zapomniałam, jak się nazywa.
Tak. No ja też bym coś na A.
Tak. No i właśnie, no coś na A. No i Anna próbuje odnaleźć siostrę, która właśnie uciekła gdzieś tam w góry i namówić ją, żeby zatrzymała to i przywróciła jakąś cieplejszą porę roku.
Tak.
<laughs> Więc to jest taka ogólnie fabuła, bez większych spoilerów, myślę.
No, <laughs> zwłaszcza bez zakończenia. Żeby nie było.
<laughs> Tak, zwłaszcza bez zakończenia. No cóż, moje wrażenia. Może teraz to coś powiedz, bo ja długo się rozgadałam o fabule. <laughs> Wkopałam cię.
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, ta animacja była całkiem niezła. To znaczy podobały mi się główne bohaterki. I tak, zwłaszcza Anna, <laughs> jako że ma to samo, dostała to samo imię, które ja dostałam, to, że tak powiem, się tak utożsamiałam z tą bohaterką.
Anna była genialna. Czekaj, nie mam tego?
<clears throat>
Mam tylko taką ulotkę, ale tu słabo widać. Miałam ładniejszą.
No.
Olaf. <laughs>
<laughs> Tak, i ogólnie historia nie była zła. Całkiem mi się podobała. Piosenki były okej, chociaż wydaje mi się, że nie wpadające na tyle w ucho, żebym, nie wiem, przypominała sobie o nich kiedyś tam. <laughs>
Mi jedna wpadła w ucho.
Aha. No poza tym, nie wiem, no, wydawało mi się, że inne animacje Disneya były lepsze.
Ale podobało ci się.
Chociażby Zaplątani.
No zaplątani też moim zdaniem byli lepsi.
Tak, i tam...
O!
O, już się wyłączyło. <laughs> Przed czasem.
A nie możesz dograć? Nie możesz przegrać moim kablem i dograć?
No nie, bo nie mam wejścia USB. <laughs> Właśnie to jest ten problem. Będzie bez zakończenia.
To wyślę ci zakończenie.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Niby minuta 34 została. No trudno.
Dobra. To wyślę ci zakończenie.
Dobrze.
Znaczy.
<laughs> Mówiłam, żeby wcześniej skończyć.
To taki krótki vlog, ja chciałam taki dłuższy zrobić.
No wiem.
Weź jeszcze ośmiornicę.
Dobrze. Tak, ośmiornica. Dobra rzecz.
No, więc zakończenie nagrywamy <laughs> bardziej monotonnie.
Tak.
Albo możesz komórką spróbować. Ustawimy ją jakoś o to oprzemy, może się uda.
Dobrze.
Czekaj. Okej.
Już nie wiem, czy nagrywam.
A po czym to widać?
<laughs> Muszę się jednak schylić, żeby zobaczyć. No nie. Przemieniłam. O.
Okej.
Teraz. <laughs>
<laughs> Początek będzie zaczepił. Okej.
Dobra, to nie wiem, o czym ja mówiłam.
Weź jeszcze kawałek w tą.
Którą?
No w tą. O, teraz chyba. Dobra.
Okej.
O, no, o czym mówiłyśmy?
Że zaplątani byli lepsi.
Że zaplątani byli lepsi.
Tak, i nie wiem, jeśli chodzi o historię miłosną, była całkiem pouczająca. Tak. <laughs>
<laughs> Trochę tak.
No i
Nie była taka oczywista w sumie. Zakończenie nie było takie do końca przewidziane, bo myślałam, że się trochę inaczej skończy.
nie wiem. Znaczy, ja myślałam, że się inaczej skończy, ale w jednym wypadku byłam pewna i to się sprawdziło.
No to wiem.
<laughs> Ale tak,
Ania mi spoilerowała. Na pewno coś tam, coś tam.
ale nie będę wam spoilerować, w czym rzecz. W każdym razie w tym jednym przypadku, że tak powiem, było to dość przewidywalne. No, ale ogólnie historia mi się podobała, także przyjemnie się siedziało przy tym filmie i świetnie się bawiłam. No. To najważniejsze.
O, i świetnie się bawiłam. <laughs>
<laughs>
Zabrzmiało tak szczerze.
No nie miało tak bardzo. Super się bawiłam!
Okej, lepiej. <laughs> More cheerful.
No.
No, ja chciałam powiedzieć, że znaczy na pewno są lepsze dla mnie filmy, ale ten i tak mi się bardzo podobał. Bardzo mi się podobały właśnie takie różne efekty tych animacji. Strasznie fajnie było widać te wszystkie, na przykład lód miał taką fajną, taką naturalną powierzchnię, tak fajnie to wyglądało.
Mm.
I te takie wielkie zimowe krajobrazy i ogólnie jak były takie jakieś efekty typu te śnieżne, jak właśnie ta jakoś tam czarowała tym śniegiem, strasznie ładnie wyglądało, zwłaszcza w kinie na takim dużym ekranie.
No.
I moim zdaniem zostało to bardzo fajnie zrobione. I też ja zawsze lubię takie zabawne, dodatkowe postaci, jak na przykład właśnie Olaf czy ten słodki renifer, który tam był. I ogólnie lubię taki disneyowski humor, który tam panuje, zawsze można się pośmiać trochę. Fabuła może nie jest jakaś taka super, super, super intrygująca, ale kończy się trochę inaczej niż przewidziałam. No i jak Ania mówi, historia miłosna jest trochę pouczająca. <laughs>
<laughs> Tak.
No i nie wiem, no ogólnie bardzo przyjemnie się oglądało. Ja chętnie na pewno obejrzę jeszcze raz, jeszcze pewnie jak kupię na DVD, to będę chciała obejrzeć po angielsku. Może ja nie jestem obiektywna, bo jestem wielką fanką Disneya i jedynymi rzeczami, które mi się nie podobają, to są chyba tylko auta, samoloty <laughs> i właściwie tyle. A wszystko inne bardzo, bardzo lubię.
No.
Ale bardzo przyjemnie się oglądało. Nasz pierwszy film razem.
No też tak.
Jej!
<laughs> No, nie no, sporo bajek, znaczy no bajek, animacji Disneya, nie wszystkie można tak do końca nazwać bajkami. To są naprawdę dopracowane i fajnie zrobione i nawet te nowoczesne wyglądają całkiem przyjemnie. Może ja jestem fanką raczej tych starszych.
Też lubię te takie typowe rysowane właśnie.
<laughs> Rysowane, no, zwłaszcza. Ale te też nie są złe, całkiem fajnie to wychodzi.
Te 3D też są ładne.
I właśnie te wszystkie animacje związane ze śniegiem to też mi się bardzo podobały. Te wszystkie płatki śniegu, miejscówki, no.
Ślicznie to wyglądało. Ślicznie lód wyglądał.
Naprawdę ładnie, no. Także to tyle chyba.
No, piosenki może w sumie też nie były jakieś takie super, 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 ale jedna mi zapadła w pamięć. <laughs> Dosyć mi się wyryła.
Mm.
Nie wiem, jaki będzie tytuł, ale może Mam tę moc albo coś takiego. Ładna była, podobała mi się. Nie wiem, jaki jest tytuł tej piosenki. Chciałam po angielsku ją zobaczyć.
No, ciekawe.
Będę szukać zaraz. <laughs>
<laughs>
Tak, no to wrażenie z kina. Potem właśnie dotykałyśmy padów od PlayStation. Bardziej Ania, grałaś w Kontrast.
Tak. Tak, grałam w Kontrast. <laughs>
<laughs> Skakałaś po karuzeli. Tak nikt nie będzie wiedziała.
Tak, w nielegalny sposób, że tak powiem, dochodziłam do niektórych rzeczy, <laughs> ale co?
Udało Ani się pierwsze, nie wiem ile tam byliśmy, 5 minut grania, 10 minut grania, zcheatować główną bohaterkę.
Tak, <laughs> stanęła w jakiś taki dziwny sposób.
Tak, jesteś profesjonalną debugerką.
Mm.
<laughs> Zacięła się.
Tak.
Tak.
Na szczęście się odcięła.
Tak, generalnie niestety nasze spotkanie się powoli kończy, ale bardzo miły dzień.
Tak.
Jadłyśmy pizzę jak zwykle. Potem Ania nagrywała film, a nie powiem wam jaki. Nie wiem, co będzie pierwsze.
Yummy, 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 yummy.
Potem jadłyśmy ośmiornicę.
Nic tam.
Ja polecam spróbować.
Wkręciłaś się.
<laughs>
No ja też polecam spróbować. Aczkolwiek nie wiem, czy kupiłabym to ponownie jako ulubione chrupki, które mam ochotę wcinać w kółko.
Tam. Jeszcze sporo chrupek było w tym sklepie. Różnych.
Ojej, boję się następnego razu. <laughs> Ania przywiezie. Chipsy o smaku tofu.
Tak. <laughs>
Są takie bez smaku.
Zaczęłam więcej czuć rybę.
O, proszę. Może miałaś mało przyprawione.
No.
Pokaż. Może głębiej jest.
Z zapachu nie są takie całkiem najlepsze.
Nie, z zapachu ładnie pachną.
No bo mi właśnie nie podpasowują, ze smaku to już lepiej.
Tak lekko papryczkowo. Dobra, kończymy. <laughs>
Tak, nie ma to jak się opychać <laughs> przed kamerą. Tak, to kończymy z naszą słodką ośmiorniczką.
Lubię.
Yummy, yummy. <laughs>
I z iskierką.
Tak.
Tam.
Dziękujemy za obejrzenie tego fantastycznego vloga.
Tak, u ciebie będzie <laughs> kombinacja z aparatu i z telefonu.
Tak, niestety, bo za dużo nagrywałyśmy.
Aparat nie wytrzymał tego napięcia.
<laughs>
Nie wytrzymał tak długo nas.
Nie.
Dobra, to żegnamy się z wami.
Tak.
Pa, pa!
Pa, pa!